Wzywam do zaprzestania odpalania materiałów pirotechnicznych.
Dzień dobry kochani moi, witam na kanale Football Shirts Fanatic. Seria FSF na Majku, którą rozpoczął minicykl oceniania koszulek Ekstraklasy, tylko że wtedy podczas tych trzech części wzięliśmy pod lupę na warsztat koszulki domowe i wyjazdowe, a więc te najbardziej podstawowe komplety. Tym razem weźmiemy się, no właśnie, czasy mamy jakie mamy, a mamy bardzo dobre czasy dla koszulkowych maniaków, dla kibiców piłkarskich również w Polsce. No i praktycznie większość, duża większość klubów wypuszcza trzecie koszulki, nawet całe trzecie komplety. Mało tego, polskie kluby już w porozumieniu ze swoimi sponsorami, nie tylko technicznymi, co ważne i warto podkreślić, wypuszczają także specjalne wersje strojów, chociażby domowych. No i trzeba powiedzieć, że tam dzieje się bardzo dużo. No, rozkręciła nam się Ekstraklasa, jeśli chodzi o koszulki w ostatnich latach i warto sprawdzić również to zestawienie, które zaprezentuję Wam tutaj dzisiaj. A zaczynamy naszą podróż po Ekstraklasie od Krakowa, od jedynego klubu w Ekstraklasie z tego miasta, czyli Cracovii. Cracovia, która nie była znana specjalnie z koszulek numer 3, natomiast w tym roku udało się je wypuścić, udało się je zaprezentować i są one barwy błękitnej. Błękit, który towarzyszył wcześniej piłkarzom Cracovii, ale na wyjazdach. A tym razem w roli stroju numer 3 to jest w ogóle pierwszy błękit Cracovii od sezonu 2016-2017, a jeśli chodzi o ten kolor w historii Cracovii, są to barwy historyczne, które używał klub przed połączeniem z biało-czerwonymi Kraków. Model, który widzicie, jest modelem katalogowym, to jest Team Cup 23. Jego cena w momencie premiery brzmiała 45 euro. Z daleka nie jest to jakoś specjalnie przyciągające. Ot taka losowa koszulka w barwie błękitno-białej. Natomiast jak popatrzymy troszkę bardziej z bliska, no to możemy dojrzeć, że jest tam bardzo ciekawy wzorek. Koszulka wygląda dużo nowocześniej z bliska niż z daleka. Ten wzór naprawdę wygląda jak coś ciekawego, jak coś odświeżającego. Oczywiście on z daleka, jak już wspominałem, widoczny nie jest. Wszystkie nadruki wykonane w kolorze białym. No tutaj logo Cracovii jest oryginalne, ale Cracovia nie stosuje jakoś specjalnie monochromu. Branding Ekstraklasy w normalnym ustawieniu kolorystycznym. To jeszcze da się gdzieś przeżyć i nie kłuje to aż tak bardzo w oczy. Brawa dla Cracovii za Wypuszczenie trzeciego modelu koszulek, natomiast nowe są tylko koszulki, getry i spodenki są z kompletu domowego, a więc białe spodenki i białe getry. Górnik Zabrze, jak już wspominałem przy okazji pierwszej części przeglądu koszulek Ekstraklasy, jest to pierwszy sezon marki Capelli i Górnika i Amerykanie naprawdę stają na wysokości zadania, również pod kątem trzeciej koszulki, która jest w takim kolorze, ładnie się mówi na to seledynowy. Drugim kolorem jest tutaj natomiast czarny, chociaż ja się musiałem też mocno przyjrzeć, czy to nie jest jednak taki ciemny granatowy. No, powiem tak ze swojej perspektywy, że wyglądają piłkarze Górnika trochę jak drużyna kartofli kilka lat temu, mająca bardzo podobne barwy, ale to tak śmiechem, żartem, będąc bardziej już poważnym, naprawdę świetną robotę robi Capelli, przynajmniej w tym pierwszym sezonie w Zabrzu. Ta koszulka wydaje się bardzo, nazwijmy to basic, ale jak się przyjrzymy bliżej, no to jest tam wzorek z insygniami górniczymi, taki wodny znak, wygląda to fajnie. Jest herb wykonany w monochromie, to jest kolejny plus. Minusem jest, tak zgadliście, branding Ekstraklasy, który nie jest monochromatyczny, jest w barwach podstawowych. No i o ile granatowy kwadrat PKO na rękawie nie kłuje w oczy, no to to lotto, no nie. Ale cała reszta logówek sponsorskich jest w monochromie, do tego czarne spodenki i czarne getry. Wygląda to naprawdę fajnie. Natomiast to jeszcze nie jest koniec, jeśli chodzi o Capelli i Górnika, dlatego że Górnik wypuścił na 75-lecie koszulki specjalne. No i zagrali zawodnicy z Zabrza w jednym meczu u siebie. No i tam mamy troszkę inne proporcje, bo to są tak naprawdę substytuty domówek. Biały komplet, gdzie najbardziej uwagę na siebie zwraca koszulka, koszulka z dużym kołnierzem, no i z czymś, do czego ja nie jestem w stanie się przekonać, a więc z tymi dodatkami imitującymi sznurki do oldschoolowych koszulek piłkarskich. Ja nie jestem ani fanem imitacji, ani fanem wplatania sznurków w koszulki. Ja wiem, że to znajduje rzeszę fanów, jeśli chodzi o kibiców piłki nożnej i sympatyków koszulek. Mnie to po prostu nie przekonuje. Sam herb wykonany w podstawowych barwach to nie jest absolutnie problemem, natomiast główny sponsor jest naniesiony tak, że są tam tylko kontury. Oczywiście ten sponsor jest nadal widoczny, natomiast chyba chciano zrobić tę koszulkę bardziej, nazwijmy to, dyskretną.
Spodenki i getry białe, wydaje mi się, że jest to tak, nawet mam pewność, że są to koszulki z normalnego, domowego kompletu. Branding Ekstraklasy to jest rzecz, która tu absolutnie najbardziej szkodzi, przynajmniej to logo Lotto, to logo kwadratowe PKO już nie tak bardzo. To złote logo Kapelli, no ono się bardzo dobrze komponuje z Lotto. No i tak i mam duży problem z tymi koszulkami pod tym kątem. Natomiast jeśli chodzi o samo wykonanie, wygląda to w miarę schludnie, zakończenia czerwone, sponsor z tyłu też tylko konturowany, w miarę udany projekt specjalny Górnika i Kapelli. To ważne, żeby tutaj podkreślić, drugim kolorem jest czerwony, nie ma na koszulce praktycznie granatowego, chyba że znajduje się on w logotypie sponsorskim. Jagiellonia Białystok. Od razu muszę pochwalić tutaj klub z Białegostoku za udaną bazę trzeciego stroju. Stroje czarne, gdzie drugim kolorem jest czerwony i ten odcień czerwonego jest taki, że on się bardzo dobrze kontrastuje z czernią. Wszystkie aplikacje są widoczne, numery są widoczne. Tutaj absolutnie nie można się przyczepić, wygląda to ładnie, wygląda to schludnie i cały komplet jest w tej tonacji. Natomiast co jeszcze warto pochwalić, to wykończenie rękawków, które jest po prostu w kolorach klubowych, w barwach żółto-czerwonych. Natomiast już przechodząc do problemów, jakie mam z tą koszulką, no to one są natury właśnie sponsorskiej. I tych dwóch sponsorów z przodu i ekstraklasowe aplikacje. Ja się tak zastanawiam, czy Ekstraklasa nie może jakby z defaultu dogadać się z klubami, żeby wszystko robić w monochromie i na tym skorzystaliby absolutnie wszyscy, wszyscy, ale to wszyscy. Ja nie wiem, dlaczego akurat część klubów może się dogadać, a część musi grać z tymi kolorowymi plakietkami. Tego nie wiem, no i to jest mój główny problem z koszulkami Jagiellonii numer 3. No i herb w monochromie. To też chciałbym bardzo mocno pochwalić. No i też coraz częściej kluby sięgają po monochrom na koszulkach, za co należy się ogromna pochwała, bo pamiętamy, co było w przypadku jednych trójek Lecha, gdzie herb miał barwę pomarańczowo-czarną. To się nie spodobało początkowo kibicom, tam się trzeba było wycofać i wkleić na koszulkę herb w tak zwanych prawilnych barwach, barwach biało-niebieskich, ale o Jagiellonii dalej, bo Jagiellonia zaskoczyła wszystkich razem z Kappą i wypuściła koszulki specjalne, koszulki domowe, gdzie zamiast pasiaka żółto-czerwonego zobaczyliśmy kamuflaż, wojskowy kamuflaż, z tego prostego powodu, że Jagiellonia jest klubem wojskowym. No i w tym wypadku po części próba udana, dlatego że z jednej strony ten wzór jest bardzo ładny, bardzo fajnie to wyszło, mimo że żółty i czerwony to nie są jakieś specjalnie utożsamiane z wojskiem kolory, ale Jaki jest problem? Problem jest ze sponsorem głównym, którego trzeba było wkomponować, a że żółty i czerwony to są kolory mocno kontrastujące, jeden jest ciemniejszy, drugi jest jaśniejszy, no to tam ciężko cokolwiek trzeciego wrzucić, żeby było widoczne. Żeby zmieścić sponsora głównego, trzeba było zrobić okienko. Okienko nie wygląda dobrze nigdy. Można było je ewentualnie troszkę zmniejszyć, ale uważam, że bardzo by to sytuacji nie poprawiło. Ale tutaj chciałem od razu pochwalić władze klubu z Białegostoku, które dopuściły do sprzedaży wersję bez sponsora i za to wielki szacun, salut, żeby pozostać bardziej w klimatach wojskowych. Naprawdę świetna decyzja, jeśli chodzi o punkt widzenia kibica. Korona Kielce. Trzeci komplet wypuszczony we współpracy z firmą 4F, firmą, która zaskakuje często efektownym wzornictwem, ale tutaj projektanci z 4F nie mieli zbyt wiele do powiedzenia, bowiem jest to projekt znanego już ze strojów Piasta czy Lecha, projektanta Michała Leosza. Michała Leosza, który uczestniczył w konkursie Polish Kit League, inicjatywie dla projektantów koszulek. No i on jako Bastia stworzył jakiś czas temu te koszulki, które przypadły bardzo czy to obserwatorom, czy to samym organizatorom, no i znalazły one uznanie w Kielcach. No i co za tym idzie, realizację. Według notki prasowej te barwy to są barwy beżowo-brązowe, ale tak szczerze mówiąc, ja tam beżu i brązu nie widzę. Jest to trzeci w ogóle jubileuszowy zestaw na 50-lecie klubu z Kielc. Ja widziałem te koszulki nawet z bliska i dla mnie to bardziej wpada w róż, może jakiś taki jasny bordowy, ale ja bym nie powiedział, że ja bym tam widział beż czy brąz, chociaż jak się uprzemy, to jedno wpada w drugie. No i dlaczego ten kolor? Kolor pochodny barwom klubowym. To jest oficjalne wytłumaczenie, dlaczego akurat zdecydowano się na takie barwy w trójce. Inna jest tylko koszulka. Natomiast spodenki i getry są z kompletu wyjazdowego. Korona jesienią zagrała w nich raz w Pucharze Polski z Legią, natomiast też widziałem, że wiosną chyba zagrali zawodnicy z Kielc również w tych koszulkach. Lech Poznań. Lech już od dłuższego czasu regularnie wypuszcza trzecie komplety strojów. No i w tym wypadku jest to kolejny projekt wcześniej wspominanego Michała Leosza. Natomiast też warto tutaj pochwalić klub z Poznania za konsekwencje. Jest to ten sam model co przy strojach domowych i wyjazdowych, natomiast w zupełnie innych barwach. Postawiono na czerń, natomiast drugim kolorem jest niebieski, co sprawia, że mam troszkę skojarzenia z Club Brugge, troszkę z Interem.
Natomiast wygląda to fajnie, wygląda to też nowatorsko, no bo trzeba powiedzieć, że ten wzór to nie są ani pasy pionowe, ani pasy poziome. To są pasy skośne, ale z dwóch stron. Sam projekt koszulki jest naprawdę świetny. No i tutaj też ważna jest rola trzeciego koloru, koloru błękitnego, który jest obecny na każdej z koszulek tegorocznych Lecha, na kołnierzu i przy wykończeniu rękawów. Sam herb jest niebiesko-biały, nie ma zbyt wielkiej zmiany. Branding jest dostosowany do Lecha, więc mamy monochrom, więc tutaj należą się duże brawa. No i sama kompozycja wygląda naprawdę świetnie. Wydaje mi się, że to jest absolutnie, no myślę, to 5 projektów, jeśli chodzi o trzecie komplety koszulek Ekstraklasy. No bo błękitne są także numery, błękitni są wszyscy sponsorzy, a więc wszystko się tutaj zgadza. No może to też dlatego pół żartem, pół serio, żeby tych skojarzeń z Interem było nieco mniej. Ale to nie koniec, dlatego że w 105. rocznicę powstania Wielkopolskiego klub z Poznania wypuścił także stroje numer 4, stroje, w których zagrali raz w grudniu z drużyną Piasta Gliwice. Trzeba powiedzieć, że te koszulki naprawdę zrobiły robotę. Tutaj po pierwsze ukłon dla sponsorów klubu, którzy zrzekli się ekspozycji na ten jeden mecz. Koszulka jest bez sponsorów, koszulka jest w barwie szarej, która oddaje mundury powstańców wielkopolskich. Też mamy na jednym rękawie przepaskę biało-czerwoną, na drugim rękawie przepaskę biało-niebieską, więc oczywiście barwy klubowe. Nie ma żadnego brandingu Ekstraklasy, to też jest duży ukłon samej ligi. No ale też wiemy, że liga raczej łaskawym okiem patrzy na tego typu inicjatywy. Natomiast jeśli chodzi o Lecha, no to tutaj no nie ma się co przyczepić, wygląda to bardzo efektownie. Z tyłu też mamy aplikację wszystkim tym, co chwycili za broń. Oczywiście jest symbol Wielkopolski nad tym pod kołnierzykiem z tyłu. Wygląda to absolutnie rewelacyjnie. No i znak wodny z przodu z orłem wygląda również rewelacyjnie. I wielkie gratulacje dla Lecha i dla Macrona, bo naprawdę świetnie wychodzi póki co ta współpraca.